Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony wasz ulubiony, czyli Tobiasz. I dzisiaj gram razem z Matim. Mati, przywitaj się.
Cześć.
Tak, i dzisiaj będziemy grali w kurzają- wkurzającego policjanta. I Mati nim będzie. Także w takim razie zaczynamy. Aaaa, jaki dzisiaj jest piękny dzień. Dzisiaj chciałbym jechać na kręgle, szczerze. I no, i pograć tak. Oj! Kurczę, niechcący okno wybiłem. Dobra, to ja może już zejdę na dół, zamknę drzwi, sąsiada nie ma. Winda. Yy, zero. Dobry popcorn. Co się tu... E...
E, atak terrorystyczny był.
Czemu tutaj ktoś nie żyje? Kim pan jest?
Jestem z policji.
Co tu się stało? Co?
Atak terrorystyczny był.
Aha, nieważne, jedę na kręgielnię.
Pan nie może wychodzić.
Czemu?
Musimy załatwić tą sprawę. Znaczy ja.
Czemu pan mówi, jakby miał pan cukierka w buzi?
Nie, nie miałem cukierka.
Na pewno, na pewno pan nie ma cukierka w buzi?
Donata. Nie.
Proszę tak nie mówić, bo wyłączę zaraz prąd. Dobrze, co tu się stało? Czemu tutaj tyle...
Proszę nie dotykać.
A ja chcę iść na kręgielnię.
Pan nie może.
No dobrze, to idę do mieszkania.
To jest rozkaz.
Ups, pan nic nie widział.
Halo!
Nie! Nie!
Pan, pan jest zaaresztowany za włamanie się.
Nie ma mnie! Nie! Nie!
Ej!
Nie!
Ej!
Nie!
On się za, za, za agresywny. Nic, nic, nie pa-, nic nie było widać.
Auć!
Dobra.
Kurna.
Dobra, misja zrobiona. Wychodzę.
Nie ma mnie.
Dobra, wyjeżdżam.
Ups! Moje... Oj, chyba rozwaliłem panu drzwi.
Dobrze, nie mam, nie miałem chałupy tutaj.
A, pan pojechał, to ja idę do domu. Piękny dzisiaj widok. A właśnie!
Będzie kolejne cięcie i będzie...
Kurczę, moje okno. Dobra, to jedę na kręgielnię. Dobrze, to ja w takim razie idę na kręgielnię, winda. Popcorn. A nie, to do filmu. Co to za ketchup w windzie? Nieważne, zero.
Dobra, już jestem. Nadal ciała leżą. No ja wychodzę z bloku. Kurczę, nie wiem, czy pociąg jest. Idziemy pieszo na kręgielnię. Trochę lagi są i się dziwię czemu. Czemu. I believe I can fly. I believe I can fly. This time you can play. Chwila, czy ja umiem latać? No właśnie. Pow Marcin Busiński. Ale lądujemy! E,
Halo, co pan robi?
ja przyleciałem na kręgielnię. Skaczę panu na łeb.
Proszę zejść z tego.
Dobrze.
Pan nie może wchodzić. Atak terrorystyczny był.
A, a co się... Serio? I co teraz?
No?
Pan pokaże.
Na pałka!
Faktycznie, przepraszam. <laughs> To mi...
Halo? To jest włamywanie.
Nieprawda! Nie ma mnie, nie!
Ręce do góry!
Dobrze.
Gacie w dół, pieniądze na stół.
Dobrze. Czy jestem aresztowany?
A jest aresztowany za wchodzenie w budynek.
Dobrze, już idę za panem do auta. Tylko nie na komisariat. Ja nie chcę dożywocia.
Na komisariat.
Nie. No co za drzwi zamykasz?
Zamykam drzwi.
Ups. <laughs> To, to było niechcący. Pan je weźmie tam do siebie. Au. Głowa mnie boli.
O. Eee, pan popełnił samobójstwo, możemy już iść.
Wróć, czemu ja mówię jak Marcin Buszyński. Dobra, już jadę do... Ale pan poczeka. Znaczy co nic, nie ma mnie tu wcale.
Halo, pan... Nie wolno tutaj wchodzić.
Nie ma mnie. O nie! Ja ręce...
Pan bro... On ma broni, on ma broni!
Nie mam broni.
Halo, halo.
Nie.
Dwa jeden. On ma broń.
Nie mam. Nie mam, nie zabijać!
Już zabity. Tak, wracam do stacji już.
Stuk, stuk. Ła!
Ojej, to jest!
Dobra, to ja w takim razie jestem na kręgielni, już włączę sobie muzyczkę tylko. Dobra, muzyczka sobie gra, a tu ketchup jakiś leży. Kręgle. Co to za dźwięki? O Jezu! Nie ma! A se pogram w kręgle. Tu, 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 ru, tu, tu, tu. Jak tu głośno, za ta muzyka taka głośna, że... Jodupia. Uwaga, strajk!
Co pan robi?
Dzień dobry, ja gram w kręgle.
Pan jest zaaresztowany za wchodzenie do kręgli.
A dlaczego?
Bo pan nie może tutaj wchodzić, są trupy.
Ja tylko gram w kręgle.
On ma broń!
Nie mam broni, ja...
Otwieram ogień.
Nie mam, zostaw je! Ja nie mam broni, ja tylko gram w kręgle.
On ma kręgle.
Ale nie zabijaj mnie, no Mati. Dobrze, już idę pan, za panem policjantem.
Ale lagi. Boże, co się dzieje? Enkodowanie przeciążone. Cięcie małe. Dobrze, już idę, panie policjancie. Można wsiadać?
Tak.
Pan odjedzie. Dobrze, to ja siadam już. Można jechać. Tylko nie wiem, czemu siedzę z przodu.
A zignoruj to.
Ja nie chcę do więzienia. Co pan robi? Czy pan pił?
Eee...
Chyba leżymy.
Trochę, proszę, pro, proszę być w samochodzie.
Ła. Co się dzieje? O.
Halo, proszę wracać, wracać.
Ju, już wracam. Dokąd jedziemy? Mam takie pytanie.
Do, do komisariatu.
Tylko nie na komisariat. Ła! Ja nie chcę. Czy pan pił?
Nie, nie piłem. A, herbatę piłem tylko.
Aby na pewno.
Dobra. No, dobra, proszę za mną.
Samochód nie ma kolizji, nie ma mnie.
Łap, łap.
O nie, już ma kolizję. No.
O.
Auć.
Eee, whoops.
Jestem już. Gdzie pan jest? Dobrze, już idę za panem. A gdzie mam iść? Pan idzie przodem.
Tu.
Gdzie? A, tu, dobrze. Tutaj?
Tak.
Tu jest komisariat, a tutaj nie ma, tu jest pusto.
Pusto? Chwila. Zrobię, że nie będzie pusto. Dobra.
Do, dobrze, gdzie mam iść, panie policjancie?
Tu.
Tutaj najpierw, no dobrze.
Tak.
Ale kim oni są? Chyba policjanty.
E, policjantami.
Czy to jest szef?
Tak.
Dobry.
<clears throat> Dobry.
No,
No to jest pan zaresztowany za wchodzenie do kręgierni. Jak pan nie mógł. Bo to jeszcze musi być tam sytuacja zrobiona, wiesz.
no wiem, no przepraszam, ja...
No i jeszcze za nielegalne bronie.
Ja nie mam żadnych le- nielegalnych broni. O co panu chodzi? Ja mam tylko popcorn.
Prywatny... Prywatny... E,
A skonfiskują mi...
żuraw. Proszę, proszę go sprawdzić.
A skonfiskuje mnie pan bronię?
Dobrze, sprawdzam go.
Pan kopnie.
O, o, ma pistolet. Ma pistolet, widzę.
Pan... Nie, nieprawda.
Dobra.
Jeszcze drugi pistolet. Pan poczeka, bo umrę. Chwila. Ehm, zróbmy, że zabierzesz mi wszystko, tylko muszę się najeść. Dobra, kopnij. Kopnij. Kopnij.
To też.
Ehm, kopnij.
To też.
Kopnij. Kopnij. Jeszcze to.
Kamera też. Oj!
Au! <laughs>
E, chyba... E, chyba go za mocno go uderzyłeś w kolano. No wiem. <clears throat> No to weź go do celi już.
No.
Dobrze, dobrze, panie szefie.
A gdzie cela pan prowadzi? Nie, wcale nie uciekam. Proszę zablokować drzwi na bardziej pancerne.
Mam na pana oku.
Nie ma pan mnie na oku. Nie ma mnie tu.
Cześć.
Za panem.
Hmm. Dobra, proszę za mną. Ty. Ha! Co teraz? Co teraz?
<laughs>
Ucieka!
Wolność! Wolność! Au, chyba spadłem z rowerka.
Znowu teraz muszę pozwać jego broni, Boże święty.
Nie! A idzie to wyłączyć? Chwila. Cięcie. Dobrze, to ja idę do celi w takim razie. Siema.
No, proszę go nie mieć. Da tutaj.
To jest moja cela. To i jak ja mam tutaj długo siedzieć?
Przez...
Ile?
Trzy... Przez trzy tygodnie.
Ile kurczę? Czemu aż tak długo?
No, trzy tygodnie. Sorry, nie mam budżetu.
A będę dostawał jedzonko?
Nie.
Hmm. No tutaj nic nie ma do roboty, no. Chociaż dałby mi jakieś jedzonko. Ja zaraz coś znajdę. Znaczy, co nic?
Aj, da, nie mają tutaj. Dorito mają.
Uuu. A dziś chcę siedzieć też. Jakaś kanapa chociaż jest. Nawet nie ma...
Bagat, bagietkę.
Uuu, bagiut. Nawet nie ma fizigana, nawet nie ma jakiej...
Ser.
Uuu. A to na później, bo mi nic nie zostało.
Jeszcze sera.
To ja sobie siądę na kanapie.
A ja se... Cyknę se. O. Hmm.
Kurczę, trzeba jakiś plan ucieczki wymyślić, bo tak to ja nie będę tutaj...
Co?
Nic! Ja tylko gadam z moim kolegą, który nie żyje.
Jakim kolegą?
Tam jest, pan zobaczy.
A.
<laughs> Userek!
Nie trafiłem.
Mniam!
No ser pan dostał. Au. To czemu pan bije oficera?
Agresy...
Pyk!
Ajdź!
W kolanko.
To ja tu sobie usiądę i pochilluję, bo pan pójdzie tam sprawdzić, czy nikt się nie włamał. Pan ustawi tą szafę fiziganem.
A to ja ukradnę pan... To kradnę meble.
Mua. To mam chociaż...
A idę na... Tam szef robi.
<laughs>
Co to jest statua? Co, co to jest statua? Proszę państwa, dobrze.
Ona jest pół na dole, pół góry. Czemu ktoś pos...
No dobra.
Ej, czemu w moim pokoju jest grób? Na razie ja uciekam.
Proszę zamknąć się tam na górze.
To ja uciekam. Kurde, nawet nie mogę tego... Oj. Ups, nie ma mnie.
Mamy na monitoring go.
Uciekłem. Jestem czy nie?
Hmm, on jeszcze jest. Co tam robi? Grób ma. Hmm.
Coś tam próbuje robić. Ciszej tam na górze!
Fuck you! <laughs> Uciekam.
E, on próbuje uciec. Nie może.
I. I. On mnie tutaj też przemyślał. Przemyślał skubaniec. No to ile ja mam tu się... Dlaczego nie mam sprintu? A tędy? O.
Co tam się na górze dzieje?
Ja nic, ja tylko ćwiczę pięści, bo mnie bolą.
Dobrze.
Czemu poddaję drugie kraty? Przecież ja siedzę grzecznie. <laughs>
No to co? Jaki jest plan dzisiaj? No nie wiem.
Au!
Pro- Proszę być tam cicho na górze!
Mnie chyba, chyba piorun trząsł. Au!
Proszę być tam cicho na górze! Zaraz przyjdę tam.
Popcorn lata! Niedobry, ja tylko sobie tu podjadam.
Proszę schować ten popcorn.
Uaaaa. Ja już tu za długo siedzę.
Co robisz?
Ja chcę wyjść. Ja chcę wyjść. Da pan jedzenie, bo ja zaraz umrę z głodu.
Na A!
Ups, nie ta broń. Znaczy co? Ja zaraz umrę z głodu. Da pan jedzenie.
Chwila. Już.
Pan nie pyta, co narysowałem.
Wandal!
<laughs> Nie!
Ratatata!
Uciekam!
No!
Uciekam! Wandal!
A dzisiaj jest, pan, jest pana urodziny są. Proszę.
Dziękuję. Mua.
Tak.
Pan zobaczy, co pisze.
Ty wandalu!
Pan zobaczy, co pisze. <laughs> Napisałem.
Napisz U W.
Au! Mativ siur.
E, podjadę mu.
Nie! A on mnie nie ma, wolność! O nie, jednak...
E, cięcie.
Shit, jednak jestem.
Muszę e,
A... Ale nie mam...
się...
Pan, pan, poczeka. No i widzę, ja mam jeszcze kamerę. Mam trzy K P, jest źle.
Teraz nic.
Dobra, kredę.
Pyk! Zestrzelony. Dobra. To pan tutaj siedzi.
Pan mnie wypuści!
Nie!
No to jak...
Dobra.
Eee. Muszę coś wymyśleć, wiem, najpierw zniszczę kamerę.
Jeszcze jest aktywna. Jeszcze. No, usunął kamerę, dobra.
Dobra, uciekam szybko. Szybko. Wytrych.
Co pan tutaj robi? Nowa kamera już jest.
Ja ćwiczę tutaj na metalu teraz bardziej mocniej. Pan się nie czepia.
Czepiam się.
Auć! Mam równo sto H P. Pan nie bije. A ja tutaj coś, a tutaj coś w, koń, w kącie coś tutaj mam nielegalnego.
O, bije się. <gasps> O nie!
Mniam, ale pyszne! O Jezu święty! Nic nie widzę!
Się pali.
Nic nie widzę!
Zastrzelić go!
Nic Jezu, au!
Zastrzelić go! Mam jeden H P, to jest...
O, chyba wchodzi mocno. O Jezu.
Trzy... Trzy godziny później.
Jej, w końcu jestem wolny, minęły trzy tygodnie. Dziękuję panu. Mua.
Au. Bolało.
To ja idę. Nara! W końcu wychodzę. Nara! Nara! Dzień dobry, nara, panie. A! Co się stało do, do ciula?
Napiję się soczku. Ach, dobra.
Czemu umarłem?
Mogę wyjść nareszcie.
Do widzenia panu.
Boże święty, jest bardzo szczęśliwy.
Uuu! Wolność! A napiję się kinder, znaczy zjem sobie kinder jajo. Wolność! O, pol samochód policji.
O, o witam pana. No, no, no to... No to dama, no to jaki jest plan dzisiaj? O nie wiem, pan... Czemu pan do, do mnie mówi? A, przepraszam, e... No to dzisiaj masz...
Dzień dobry. Aj!
Muszę tutaj wyjść!
Nie ma! Uciekam.
Dobra. Co pan chciał powiedzieć znowu?
Au, spadłem ze schodu.
A tak, no... No chciałem panu powiedzieć, że musi pan pójść do...
To ja jestem w bloku już.
Musi pan, pan pojechać do bloku, musi tam sprawdzić, coś tam się dzieje. Dobra, jadę. To jest radiowóz, co jest?
Wandalizm. Ui, <laughs> a nie pytaj, nie pytaj.
Tutaj zaparkował radiowóz. No to zaraz wybuchnie.
<laughs> Nie pytaj, co tam robi radiowóz.
Dobra.
Pan się pospieszy, bo nagranie będzie za długie. Tra la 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 la.
Eee.
Ja się w tylko, ja tutaj nic nie robię wcale po budynku, nie wspinam się jak Spider-Man nielegalnie. Au! Chyba się potknąłem. Tararara.
Jadę.
Dobra, widzowie, chyba nie ma tego policjanta, ja już też muszę kończyć, bo nagranie jest za długie. Także ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało.
Chwila.
Następna część będzie albo w poniedziałek, albo za trzy dni. Także do zobaczenia, cześć i cześć, pa pa. Part jeden. Part dwa, kontynuacja za kilka dni.